Nowenna przed uroczystością Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dzień szósty. Matko Boża, błagamy za tych, którzy tracą swoją godność w uzależnieniu od komputera, internetu, pornografii. Odkrycie na nowo daru życia, jakim zostali obdarowani, oraz o chęci i siłę do ratowania siebie i innych. Maryjo, przez Twoje orędownictwo wołamy, aby moc Twego Syna pomogła człowiekowi naszych czasów zwyciężać to, co niszczy jego godność, a moc Chrystusowych darów dała siłę do walki o prawdziwe wartości rodzące pokój i radość w drodze do życia wiecznego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Maryjo, Królowo Rodzin,
módl się za nami.
Święty Józefie,
módl się za nami.
Kręte strumyki, walcie cieni stega iki, żuła i kręte strumyki. Gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Walcie z nami panią świata, jej bo nasza wieniec lata. Walcie z nami panią świata, jej bo nasza wieniec lata.